Cześć, siemanko, jestem The Pandzioo i witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, a dzisiaj znajdujemy się w Minecrafcie, na moim serwerze. Serwer nazywa się Minecraft Przyjaciele i to jest moja dziura wielka tutaj, którą kopię już dobre 2 tygodnie. Skończymy ją kiedyś na live'ach. To są wieżyczki, które będziemy jakoś ładnie dekorować. Tu będzie taka powstanie wielka kiedyś.
A ja bym wam chciał jeszcze
Przypomnieć o tym, żebyście zostawili suba na tym kanale, bo lecimy do 100 subów. Tak, zostaw suba i żeby mieć powiadomienia o live'ach, a w następną niedzielę, teraz co będzie? Będzie stream 12 godzin na moim kanale, który się zacznie od 14 i będzie trwał do 2. Z małymi jakimiś przerwami będziemy głównie grać w Minecrafta, w sumie cały stream będzie z Minecrafta i będziemy właśnie głównie kopać tą dziurę, ale też inne fajne rzeczy. Myślę, że będziemy głównie właśnie tutaj robić rzeczy, ale też na innym, ale też w normalnym świecie. I może trochę w netherze. A teraz ja wam poprowadzę i na serwerze gra ze mną Magister. Tylko że go aktualnie nie ma. Tak, to jest ta moja dziura. Bardzo fajna. Tu jeszcze muszę jakieś ścieżki porobić, wszystko. Tu jest mój sklep, tak się prezentuje od góry. Tutaj w nim jest... No. Tutaj w nim jest 100 endstone, który możemy... No tak, jest skrzynia za free, ale nie było tam nigdy nic. I to jest mój ogólnie sklep, taki ładny, on jest głównie z endstone'em, mam go bardzo dużo. A tam jest dalej moja ekspiarka. Ale najpierw pójdziemy do ekspiarki magistra. Tak, tu jest takie ładne szambo mu zrobiłem. Tam gdzie on mieszka, czyli w szambie. Nie no, oczywiście żartuję. Bierzemy łódeczkę. Wstecz normalnie. I jedziemy autostradą. Potem wam pokażę, muszę jeszcze w ogóle dokończyć taką lawę, bo to było przebudowane, bo ja to przebudowywałem, dlatego że mi wyszła w połowie mojej super dziury. I tak. To jest jego ekspiarka. Są jakieś skrzynie, nie wiem co on w nich ma. Pusto jak w jego łbie. <laughs> Jak w głowie. Ale mam taka ekspiareczka taka sobie. Jest na pewno mniej wydajna od tej mojej. Tu mamy stół do enchantowania. No i w sumie to tyle. I tak, to jest moja ekspiarka, do której się jedzie tak, tędy.
Nic specjalnego.
Bardzo fajna droga.
Że jesteśmy w mojej ekspiarce, co tu się dzieje? Moment, mam. To jest ekspiareczka. Tu jest taki mały strumień wody po prostu do nabierania. Nieskończone źródełko. Tu jest enchant. Tu jest... Bo ja ogólnie nie wyrzucam pereł, tylko je zbieram. Tu już jest zapełnione, więc będzie trzeba tutaj to zrobić. I tutaj jest... O, takie coś zrobione. Takie zejście, muszę tam skrzynki porobić, wszystko. I tu jest taka jedna wielka ekspiara. Tu mamy takie coś. A czy taki tunel. A tutaj jest ta platforma, co się na niej zbierają. Tu dalej będzie moja super farma trzciny, tylko tam dalej jeszcze nic nie ma. Więc tylko jest taka droga, ale jeszcze nic tutaj nie ma ciekawego. Więc możemy płynąć stąd, to będzie kończone na live'ach albo... No głównie chyba na live'ie będziemy sobie to kończyć. Teraz już sobie wyjdziemy tutaj. Wyjdziemy sobie z endu. Bo nic tu chyba więcej nie ma. No największy projekt mój będzie, no to jest tutaj taka kopuła będzie, tu będzie magister miał budować zamek. A ja nie wiem, jak to wyjdzie. To jest mój beacon. Mam jeszcze dwa beacony w mojej bazie w normalnym świecie. O, dobrze. Jesteśmy w normalnym świecie, w mojej bazie. Co tu robią kurde kurczaki? W czasie ich o, spierdzieliły. <laughs> Jeden dostał. No ja go ukatrupię. Co za lamus. Tam są kurczaki, niech sobie będą w sumie. No jeden przeżył też. Tak, to jest też mój endstone. Mam go bardzo dużo. I magister też ode mnie go sporo kupił. To jest betoniara jakaś. To jest jeszcze w fazie... No nie wytrzymam, no. Musimy kiedy zrobić pranka magistrowi. To jest w mojej bazie. Czy on sobie ze mnie żarty robi? No, dobra, wywalone. To jest moja baza, taka prowizorka, taka lepianka. Tu już przypominam, gramy 2 miesiące. Na tym, ale no 2 miesiące. Ale to jest lepianka, bo po prostu na razie domu nie robię. Tutaj są moje super przepalarki, piece. Tu była początkowa lepianka, tu było potem za tym było przejście tajemne, ale on oczywiście musiał go znaleźć. No co za cham! Czemu on mi musi ten mój lasek wycinać?
I tak. Tu mam jakieś tam skrzynie. Tu są shulkery z drewnem, to jest taka mini farma trzciny, to jest moja ta, jak to, mój grinder, no ogólnie ta no farma tego prochu i innych rzeczy. Bo to nie jest ekspiarka, to jest no farma tych wszystkich rzeczy. A to jest tak moja bardzo ładna budowla własny sam robiłem. I to jest jeszcze nieskończony dom ekipy. Bardzo lubię ekipę, pozdrawiam. Są jakieś shulkery na to. To jest dom ekipy. Ja już mam projekt na kreatywnym świecie, wam może pokażę w dzisiejszym odcinku. W sumie zaraz wam pokażę. I tu jest dom ekipy. Mam jeszcze projekt na ekipę w Stanach, to ja go upierdolę, no ukatrupię go. No. Nie mogę go wyrzucić, czy wyrzucę go w inny sposób, ale nie mogę go w taki sposób wyrzucić, dlatego że to jest Realms. I tak, to się usunie, ale to jest tak, dziura 100 na 100 i ona będzie do bedrocka do tego poziomu wykopana. Mamy 66, czyli 61 poziomów. Są moje skrzynki z stone'em, bardzo dużo go mam, tutaj brałem, bo mi był potrzebny, ale... Czy on mi ukradł stone? Tak. Tu są jakieś rzeczy, to jeszcze z live'a. To jest moje żelazo, które jest z tego nawet nie przetopione, to jest mój ten redstone, tu jest mój węgiel. Są moje diamenty, trochę mało, wiem, ale większość mam przerobionych. Tu jest andezyt, tu jest granit, tu jest dioryt. No i tu jest moja dziura. Teraz, bo ja ogólnie <laughs> bardzo lubię kopać dziury. I to tu będzie wszystko wykopane na najbliższych live'ach. A live'y postaram się, żeby były no w każdą niedzielę, no prawie każdą. Będę się starał, żeby były. To sobie potem zniszczymy. Magister nie chciał, żebym pokazywał na odcinku na razie tego, co on tam zrobił, bo jeszcze ma nieskończone i wygląda tak średnio. Ten mój dom ekipy, aha, bym wam najważniejszego nie pokazał. W sumie tam nic jeszcze nie ma, ale tam będzie nasze laboratorium. O co za menda się zrespiła. Bum. Tu gdzieś jest nieoświetlone. A nie wiem, jeszcze przy sobie to zaraz to załatwiamy, ale tu będzie, tu jest, jak pamiętacie, montażownia, tu jest okienko i tu będzie wejście do mojego laboratorium.
Którego się tutaj tędy wchodzi. I tu sobie kopię też diaksy poniekąd, a po prostu też tu jest miejsce na tego, na nie shulkera, tylko tfu, na beacona. No i tak se siedzę i se kopię. Jak mi się nudzi czasami, czy tą dziurę będzie. Więc tak zaraz wam jeszcze nether pokażę. Ogólnie mi się wydaje, że ja więcej zrobiłem na tym serwerze i ogólnie chyba godzin mam też więcej przegranych. Ogólnie w statystykach tylko patrzyłem, mam 500 rud diamentu wykopane. Więc tak średnio dużo, ale może być. No i se siedzimy i kopiemy sobie. Tak, ale nie będę wam teraz pokazywał, jak się kopie, bo to jest nudne. I teraz przejdziemy na mój świat kreatywny, gdzie są projekty domów ekipy w Polsce i w Stanach. Okej, już jesteśmy na moim świecie kreatywnym, gdzie sobie buduję różne budowle i tak to jest w pełni skończony dom ekipy. A czy nie jest umeblowany, ale po prostu mi się nie chciało. I tu jest wejście, co my możemy wejść. Tu mamy taką łazieneczkę. No wiadomo, jak ktoś ogląda Friza i dom ekipy, czy teraz akurat aktualnie są w Stanach, ale jak wcześniej oglądał, to wie, jak to wszystko wygląda. I mi się wydaje, że jest bardzo dobrze odwzorowane. Tylko tutaj ściana jest. No ich tu akurat nie ma, ale uznajmy, że domownicy. To jest domownik. Tak. To jest przejście do baru.
Tu jest.
I no bar tutaj jeszcze wszystko trzeba oświetlić, ale mi się po prostu nie chciało. Czekajcie. O, teraz wszystko będziecie widzieć elegancko. No myślę, że bardzo ładnie jest odwzorowane. I muszę teraz przekopiować na mój świat, a czy mój świat, mój serwer, gdzie gram z magistrem. Ale teraz jeszcze się zajmuję projektem domu ekipy w Los Angeles. Jak myślicie, podoba wam się? Muszę go jeszcze skończyć, na razie jest tylko przód zrobiony. Więcej mi się tak szczerze nie chciało. Ale mi się wydaje, że jest kozak. Basen nie jest specjalnie pochyły, ja wiem, że u nich jest pochyło, ale dlatego nie jest pochyło, że by to nieładnie wyglądało. Ogólnie w Minecrafcie nieładnie wygląda, więc zrobię i będzie to o wiele lepiej wyglądać.
Więc uznałem, że tak.
Okej, jesteśmy z powrotem na moim serwerku. I tu bym się chciał w sumie z wami pożegnać, dlatego że już chyba wszystko wam pokazałem. A nie, przepraszam, jeszcze end. A czy twój jeszcze nether. Czekajcie, wyjdziemy sobie windą. Wyjdziemy sobie windą. To jest bardzo ładnie winda zrobiona.
Okej, jesteśmy. O, już jest noc. Dobra, to jak jest noc, to możemy się w sumie... Albo w sumie możemy iść, bo w Netherze to i tak nie robi różnicy. To jest jeszcze nieoświetlone, bo tu jest teren budowy, ale potem już muszę to oświetlić. Moi drodzy, jesteśmy już w Netherze i to jest stacja moja, do mnie. I ona wygląda tak, jest skromna, bo mi się jej chciało i tak szczerze budować. Takie coś zbudowałem. Mi się ogólnie podoba. Tutaj mamy, nie za tym, przepraszam bardzo, tu mamy za tym skrzyneczki takie. Są moje skrzynki. I teraz tak, mamy wybór, albo jedziemy w prawo do Endu, tylko że tam jeszcze jest trasa nieskończona i pokażę wam po prostu, jak będzie skończona, całe takie będzie. Albo jedziemy trasą do Magistra. Jego ogólnie, bo ogólnie ja nie lubię budować z kwarca, czy nie lubię, no wolę z innych surowców. I jego stacja jest moim zdaniem o wiele ładniejsza od mojej. W piątce możemy sobie pojechać. Bo mi się nie chciało po prostu jej budować, a on się postarał i zrobił bardzo ładną stację. I to trzeba docenić. To jest kilka kratek, ale autostradą. I tu jak byliście na live, to już ją widzieliście. To jest taka stacja, ona jest bardzo ładna. I ogólnie bardzo mi się podoba. Niestety do niego nie możemy iść, ale jak ktoś był na live, to trochę widział. Widział obrys tego, bo to, co było na live, to było właśnie u magistra w chacie, tak jakby na podwórku. I jeszcze mam fajny pomysł, który będzie na live'y, bo to już w ogóle jest koniec naszej wyprawy. Mam fajny pomysł na live'y, który będzie bardzo duży, bo będzie aż 300 na 1000 kratek. I to jest ogromny pomysł, ale no chciałbym go zrealizować jeszcze w tym sezonie naszego serwerka Przyjaciele. I jeszcze jest pomysł, że we dwóch mamy zrobić Hogwart, ale nie wiem, czy nam się to uda. Chcemy to zbudować, ale no. No i dobra, to będzie koniec na dzisiaj mojego materiału. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. I nie zapomnijcie zasubskrybować kanał i zostawić lajka dla zasięgu. I zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco i wbijamy 100 subów. No, dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć.